Jesteśmy właśnie na polskiej pustyni. Mamy tutaj super obiekt, gdzie mamy dużo piasku. Jest to impreza, w której pokazuję możliwości terenowe, opowiadam o Dakarze, opowiadam o tym, czym jest tak naprawdę Dakar i pokazujemy trzy tak naprawdę możliwości fajnej zabawy samochodami. W tym roku ścigałem się na Dakarze Toyotą Hilux Dakarową. To jest Toyota seryjna, ale naprawdę dużo, dużo potrafi. W tym samochodzie nasi uczestnicy mogą sami kierować, przejeżdżają po trudnym terenie, uczą się, jak działa napęd, jak działa napęd 4x4, co się dzieje, przechył samochodu, strome zjazdy. Za mną stoi Polaris, jest to mniejsza wersja, ale tutaj uczestnicy też kierują, czyli mają lekki pojazd, który ma 120 koni i bardzo dobrze się nim jedzie, już taka mini rajdówka terenowa, ale za kierownicą można poczuć naprawdę emocje i spróbować tego wszystkiego, co tak naprawdę ja robię na co dzień. Za mną stoi mój treningowy Can-am. Tym pojazdem trenuję na co dzień, ale też tutaj robię co-drive'y. Uczestnicy wsiadają i przeżywamy fajną przygodę, gdzie jadę bardzo szybko, samochodem podbija i na pewno mnóstwo adrenaliny i emocji.